Śmiech to zdrowie. Stare powiedzenie, ale czy się potwierdza, czy ma potwierdzenie w faktach? Oczywiście po przeprowadzonych badaniach, po testach okazało się, że to twierdzenie jest jak najbardziej słuszne. Po pierwsze, śmiech hamuje produkcję hormonu stresu, łagodzi ból. W łatwiejszy sposób możemy pozbyć się tego złego humoru, tego stresu. Dzięki temu o wiele lepiej radzimy sobie ze stresem. Nawet chwila śmiechu powoduje, że ten poziom stresu w naszym ciele znacznie opada. Śmiech to też produkcja endorfin, czyli czegoś, co wywołuje w naszym ciele poczucie przyjemności, radości. Dzięki śmiechowi te endorfiny są produkowane o wiele mocniej. Dzięki temu czujemy się lepiej, mocniej odczuwamy te radości. Śmiech wspomaga również produkcję limfocytów, czyli wzmacnia naszą odporność. Można powiedzieć, że to śmianie się, ten, te kilkaminutowe poczucie radości, śmiechu działa równie dobrze jak na przykład jakieś środki, które mają poprawić naszą odporność, które mają pomóc nam walczyć z jakimś przeziębieniem, z jakąś chorobą. Właśnie dzięki temu, że ten śmiech wspomaga produkcję limfocytów, w ten sposób to działa. Śmiejemy się, to tak jakbyśmy zażyli jakiś lek wzmacniający naszą odporność. Dzięki śmiechowi dotleniamy nasze ciała, oczyszczamy przy tym nasze płuca. W lepszy sposób dotleniany jest oczywiście też mózg. Ten śmiech to większe, oczywiście wiemy, że jak się śmiejemy, to ta ilość powietrza, jaką w siebie władowujemy, jest o wiele większa niż w przypadku zwykłego oddychania. To przekłada się również na, na dotlenienie naszego ciała oraz mózgu. Lepiej dotleniony mózg to lepiej pracujący mózg. Śmiech to też produkcja przeciwciał chroniących górne drogi oddechowe. To właśnie w przypadku przeziębień na przykład. Ale mało osób też wie, że śmiech to ładniejsza skóra. Wynika to z rozszerzenia naczyń krwionośnych. Nasze twarze, oczywiście osoby, osoby wesołe, radosne, które przed chwilą się śmiały, również ta mimika, wygląd naszej twarzy jest całkiem inny. Dzięki temu wyglądamy młodziej, atrakcyjniej, po prostu jesteśmy odbierani przez otaczających nas ludzi o wiele lepiej. I co najważniejsze, ludzie, którzy częściej się śmieją, dłużej żyją. Wynika to z właśnie z tych wcześniej wymienionych właściwości śmiechu, tego wpływu śmiechu na nasze zdrowie. Po prostu ten śmiech, dzięki temu, że wspomaga tak mocno nasze ciało, powoduje, że dłużej żyjemy. Jesteśmy zdrowsi, jesteśmy bardziej dotlenieni, jesteśmy odporniejsi, dłuższe um, poczucie przyjemności, radości, a w rezultacie nasze ciało lepiej sobie radzi z problemami, lepiej radzi sobie z chorobami. My, nasza psychika też jest o wiele lepsza i dzięki temu po prostu nasze ciało lepiej działa. To tak samo jak zaczęto prowadzić badania o najlepszym kawale. Dyspozytor w stacji ratunkowej odbiera telefon, słyszy zdyszany głos, przedstawia się myśliwy, że jego kolega padł i chyba nie oddycha. Dyspozytor mówi spokojnie, spokojnie, proszę najpierw sprawdzić, czy pana kolega na pewno nie żyje, czy mu się coś stało. Chwila przerwy, słychać strzał, myśliwy się odzywa, teraz na pewno nie żyje. Dziękuję za uwagę, dziękuję za komentarze, za oceny, zapraszam do zasubskrybowania kanału, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, do udostępnienia, do polecenia, czy to tego materiału, czy też całego kanału, czy innych materiałów. Każda Twoja aktywność wspiera ten kanał i jego rozwój. Dziękuję za uwagę.